I jestem pewna, że będziecie Państwo dalej spełniać wymagania normy, które on powierza.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Starostwo Powiatowe w Skarżysku-Kamiennej otrzymało certyfikat zarządzania jakością. To nagroda za kompetentną, sprawną i zgodną z najwyższymi standardami pracę urzędników. Certyfikat jakości to najlepsza wizytówka dla urzędu, potwierdzająca wysoki poziom świadczonych tutaj usług, mówiła Marzena Dymek-Maciejewska z firmy Certica, gratulując staroście Michałowi Jędrysowi uzyskania certyfikatu. To właśnie firma Certica przeprowadziła w styczniu audyt certyfikujący, który potwierdził zgodność stosowanych w urzędzie procedur z systemem zarządzania jakością według normy I S O.
Certyfikacja I S O to przede wszystkim jakość, którą staramy się zapewnić dla wszystkich naszych klientów, petentów, którzy w naszym urzędzie załatwiają swoje sprawy. Jakie korzyści krótko z I S O płyną? Przede wszystkim uporządkowanie prowadzonej działalności przez urząd. Polega to głównie na tym, że eliminujemy zbędne lub dublujące się działania. Prowadzimy również, w związku z tym doprowadziliśmy do pewnych zmian organizacyjnych. Precyzyjnie określamy obowiązki i uprawnienia pracowników. Sprawny obieg dokumentów, który funkcjonuje w starostwie, został jeszcze lepiej dograny, tak aby ten obieg był jak najszybszy i jak najbardziej precyzyjny. Usprawniamy komunikację pomiędzy poszczególnymi komórkami organizacyjnymi urzędu. No i oczywiście efektem tego ma być ograniczenie liczby skarg, wniosków dotyczących załatwionych przez urzędników spraw. To jest jakby nadrzędny cel.
Certyfikat oczywiście jest swego rodzaju nagrodą, zwieńczeniem pracy długiej, intensywnej, ale również jest zobowiązaniem, zobowiązaniem, które urząd podjął i jestem pewna, że wypełni. To, że rzeczywiście jest on przyznawany na trzy lata, oznacza regularne sprawdzanie, czy wszystkie wymogi są nadal spełniane, czy uwzględniane są wszelkie uwagi klientów, czy są oni zadowoleni, czy uwzględniane są również zmieniające się przepisy prawne, które decydują o sprawności, poprawności działania urzędu i wiele innych elementów, które wpływają na prawidłowość przebiegu procesów w starostwie.
Zanim jednak starostwo otrzymało certyfikat, przez blisko pół roku zespół pracowników pod okiem konsultanta z Centrum Systemów Jakości z Radomia wdrażał procedury zgodne z normą jakości I S O. Pracą zespołu koordynowała sekretarz powiatu Małgorzata Łakomiec.
Podstawą było przede wszystkim wypracowanie polityki jakości. Polityka jakości to dokument nadrzędny, to jest taki nasz dekalog.
To jest określenie, czego tak naprawdę, do jakich kierunków, do jakich działań będzie urząd zmierzał. Ta polityka jest, tak jak mówię, naszym najważniejszym dokumentem. To jest polityka, którą zatwierdza najwyższe kierownictwo, pan starosta, który tą politykę zaakceptował i który zobligował nas do jej realizowania. A nadrzędnym celem tej polityki, kierunkiem jest przede wszystkim sprawne i skuteczne realizowanie zadań na rzecz powiatu oraz spełnienie oczekiwań mieszkańców w zakresie zapewnienia usług administracyjnych na jak najwyższym poziomie. I to jest nasz najwy-, najważniejszy kierunek działania.
Jak mówi sekretarz powiatu Małgorzata Łakomiec, uzyskanie certyfikatu to ogromna satysfakcja. Jednak na tym praca się nie kończy. Przed urzędem kolejne wyzwania i doskonalenie systemu. Konieczny będzie stały monitoring wdrożonych procedur, tym bardziej, że już za rok starostwo czeka pierwszy z dwóch zaplanowanych audytów nadzoru, który ma sprawdzić, czy system funkcjonuje nadal zgodnie z przyjętą normą. Sekretarz powiatu w związku z wprowadzeniem systemu zarządzania jakością zapowiada też dalsze udoskonalenia obsługi klientów urzędu. Certyfikat został przyznany starostwu na trzy lata.
Starosta Michał Jędrys i prezes Stowarzyszenia Rdest Andrzej Adamczyk otworzyli w minioną sobotę poplenerową wystawę fotograficzną Powiat Skarżyski w obiektywie. Na wystawie zaprezentowane zostało prawie sto pięćdziesiąt prac mieszkańców powiatu skarżyskiego, uczestników cyklicznego projektu plenerów warsztatów fotograficznych pod nazwą Powiat w obiektywie, który realizowany był w roku dwa tysiące dwunastym. W ramach projektu odbyły się trzy plenery oraz warsztaty z uznanym fotografem, twórcą Kieleckiej Szkoły Krajobrazu Pawłem Pierścińskim. Zdjęcia tworzące wystawę dokumentują różnorodne piękno powiatu skarżyskiego, takie jak przyroda, krajobraz, architektura, urbanistyka. Część fotografii to zdjęcia artystyczne wykonane w technice czarno-białej, inspirowane zajęciami warsztatowymi prowadzonymi przez wspomnianego Pawła Pierścińskiego.
Prace, które dzisiaj oglądamy, to efekt trzech plenerów, które odbyły się w zeszłym roku. Pierwszy to był plener wzdłuż Kamiennej, na którym dokumentowana była przyroda i to, co nad naszą Kamienną się żyje i co się tam dzieje. Następny plener to była plener związany z wykładem, które, który wygłosił nam tutaj w Miejskim Centrum Kultury pan Paweł Pierściński, twórca Kieleckiej Szkoły Krajobrazu. I jakby ten wykład był inspiracją do pleneru, który był następnego dnia, na którym fotografowaliśmy głównie w technice czarno-białej architekturę w całości, czy detale architektury w naszym mieście. Trzeci plener to była takie wyzwanie, fotografia nocna, Skarżysko nocą, głównie tereny dworca P K P i głównej arterii siódemki.
I efekty wszystkich tych plenerów możemy oglądać. W sumie przez plenery przewinęło się tak ponad trzydzieści osób, szesnaście osób przekazało zdjęcia i zdjęcia tych szesnastu osób możemy oglądać i będą one wykorzystywane do promocji powiatu.
Jak podkreśla starosta Michał Jędrys, plenery fotograficzne wpisały się już na stałe zarówno w kalendarz wydarzeń powiatowych, jak i w budowanie marki powiatu skarżyskiego w aspekcie miejsca atrakcyjnego dla fotografów. Poprzez tego typu działania samorząd powiatu skarżyskiego promuje nasz region jako ten, który jest inspiracją dla artystów, którzy dostrzegają jego piękno, magię i indywidualność. Plenery to także okazja do wymiany doświadczeń, do wspólnych spotkań, środowisk, które łączy pasja oraz odkrywanie tego, co ulotne.
Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim Państwu za to, że, że jesteście z nami, że spotykamy się na tych plenerach, że możemy razem rozmawiać, że możemy wymieniać się doświadczeniami, że możemy chwalić się sprzętem, możemy dyskutować na temat wyższości Nikona nad Canonem i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam jeszcze raz w tym roku do udziału w tych plenerach, które będziemy organizować. Zapraszam do tego, żebyśmy razem wspólnie brali udział. Nie bać się. Mam nadzieję, że również znajomych Państwo zaprosicie. Wiem, że dzisiaj era fotografii cyfrowej sprowadziła te aparaty pod strzechy. To już bardzo często w gospodarstwach domowych, jak to się mówi, nie tylko kompakty, nie tylko jakieś bardzo proste konstrukcje, ale również lustrzanki się znajdują, zatem aby je w pełni wykorzystać, przede wszystkim trzeba, trzeba robić to, te zdjęcia i trzeba później je no, prezentować i chwalić się nimi. Dlatego zapraszam do tego, do tych udziałów. Mam nadzieję, że wiele na terenie powiatu skarżyskiego jest również imprez, które można dokumentować. Wiele jest tych wydarzeń i w Skarżysku Kamiennej, w Bliżynie, w Łącznej, w Suchedniowie i w Skarżysku Kościelnym. W tym roku również na pewno ich nie zabraknie. Czy to będą dożynki powiatowe, czy piknik archeologiczny Rytno, czy wiele innych wydarzeń, które wspólnie organizujemy po to, żeby Dzień Tkaczki w Bliżynie, które organizujemy po to, żeby przybliżać przede wszystkim mieszkańcom naszego powiatu tą jego atrakcyjność, to, że tutaj się naprawdę wiele rzeczy dzieje, to, że można dużo fajnych rzeczy zobaczyć, a przede wszystkim piękno naszego powiatu, które na tych zdjęciach pokazaliśmy. Mam nadzieję, że Państwu się spodobają. Zapraszam do oglądania wernisażu. No i oczywiście o słowa krytyki weźmiemy je pod uwagę. Dziękuję bardzo Państwu.
Na wystawie zaprezentowane zostały zdjęcia takich autorów jak Andrzej Adamczyk, Piotr Adamczyk, Mariusz Bartosik, Mirosław Dzięciołowski, Tomasz Franczyk, Paweł Gębski, Albert Gula, Jolanta Jagiełło, Michał Jędrys, Ziemowit Kasiński, Przemysław Kosiński, Dariusz Sipika, Andrzej Staśkowiak, Ireneusz Stępień, Katarzyna Stopińska, Renata Ślusarczyk.
Patronat nad wystawą objęli włodarze wszystkich gmin powiatu skarżyskiego. Prezydent miasta Skarżyska Kamiennej Roman Wojcieszek, burmistrz miasta i gminy Suchedniów Tadeusz Bałchanowski, wójt gminy Bliżyn Mariusz Walachnia, wójt gminy Łączna Romuald Kowaliński, wójt gminy Skarżysko-Kościelne Zdzisław Woźniak. Organizatorami wystawy są Powiat Skarżyski, Bliżyńskie Stowarzyszenie Rdest i Skarżyska Grupa Fotograficzna Koarto przy współpracy gminy Skarżysko-Kamienna i Miejskiego Centrum Kultury. Wystawę Powiat Skarżyski w obiektywie można oglądać codziennie do siódmego marca w Galerii Miejskiego Centrum Kultury w Skarżysku-Kamiennej. Serdecznie zapraszamy.
Sześć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Gdzie, gdzie, gdzie? Tylko tu! Poznasz świat jak ze snu. Skarżyski raj pieszy wszystkich nas ucieszy. Tchu dodaje, sił dodaje i poprawia obyczaje.
Skarżyski marszobieg najlepszy na świecie. Kto udział w nim weźmie, Ten najlepszy w świecie.
Na marszobieg Skarżysko rusza. Cieszy się i ciało, i dusza. Zamiast w domu leniuchować, wyjdź z powiatem maszerować.